Dzisiaj wychodzimy na zewnątrz, żeby zobaczyć. Jest godzinkę może po rozpaleniu. Jak widać, z komina nie wydobywa się żaden dym. Jeżeli się przyjrzymy, to widać może takie wydobywające się gorące powietrze. Żeby Wam udowodnić, że pali się w kotle, w piecu, zaraz przejdziemy do domku, tam pokażę Wam, jak wygląda sytuacja. Jak już wcześniej wspomniałem, jestem już w domu. W kotle się pali, jest temperatura na wody około 68 stopni. Także to jest metoda palenia od góry. Nie ma dymu, jest mało sadzy, nie ma uporczywej sadzy. Zaraz pokażę Wam na termometrze, ile mamy w domu, jaką mamy temperaturkę. Zegar nie jest ustawiony, także mamy na nim pierwszą 52, ale na to nie patrzymy. Temperatura w środku w domu wynosi 22,2. To jest, mówię, godzinkę po rozpaleniu w kotle. Mamy taką temperaturę. Jest to moim zdaniem najbardziej ekonomiczny sposób palenia u nas w domu metodą od góry. Taką metodę właśnie polecam. Nie ma przy tym dymu, nie ma uporczywej sadzy. Polecam tą metodę wszystkim. Bezdymną, od góry.